Cześć widzowie, z tej strony Maciek z kanału Antybohater T V. Dzisiaj powiemy sobie trochę o grupie, która swój debiut zapewne w niedalekiej przyszłości zaprezentuje w M C U. Jakie postaci prawdopodobnie pojawią się w tej odsłonie drużyny? Kto może okazać się potencjalnym antagonistą, który stanie im na drodze? Czy możemy spodziewać się pełnometrażowego filmu, czy raczej serialu? I które z nich byłoby lepszym rozwiązaniem? Postaram się dzisiaj zapoznać Was z teoriami, które być może odpowiedzą na kilka z tych pytań. Będę wdzięczny za każdą Waszą aktywność w postaci łapek w górę czy pozostawienia serdecznego suba, ponieważ pomaga to w rozwoju kanału. Nie przedłużając, zapraszam Was do oglądania. Jak wiemy, w filmie Marvels Kamala Khan udaje się do Nowego Jorku, aby odszukać Kate Bishop, której to proponuje dołączenie do drużyny Young Avengers. Dziewczyna zainteresowana projektem najwidoczniej dołącza do Miss Marvel, która z kolei ujawnia dzięki inteligencji Saber, że kolejną członkinią może być Stature Stinger, czyli Cassie Lang. I na chwilę obecną to tyle. Więcej obecnie o Young Avengers w M C U nie usłyszeliśmy. Jednakże ten projekt trwa i już teraz możemy dostrzec potencjalnych kandydatów, którzy mogliby zasilić szeregi drużyny. Podsumowując, wiemy już, że w skład drużyny młodych bohaterów będzie Kamala Khan aka Miss Marvel, Kate Bishop aka Hawkeye, Cassie Lang aka Stature Stinger. Mamy więc trzy postaci, jakby to ująć, odhaczone, które z tej listy prawdopodobnie nie spadną. W trwającym obecnie serialu Agatha All Along wiemy, że pojawił się kolejny potencjalny nabytek drużyny i jest nim najprawdopodobniej bohater grany przez Joe Locke'a, czyli Wiccan. Ciężko obecnie jednak oszacować, jaki los czeka postać graną przez aktora, ale uważam, że prawie na pewno w tej drużynie się znajdzie. W jaki sposób? Cóż, kolejne teorie zapewne pojawią się po finałowym odcinku Agatha All Along. Kolejna na liście jest America Chavez, którą mogliśmy też ujrzeć na wielkim ekranie w Doctor Strange Multiverse of Madness. Wpasowuje się ona w nadchodzący projekt, a jej moc najprawdopodobniej byłaby dość silnym dodatkiem pozwalającym działać drużynie nie tylko na Ziemi. Następnym puzzlem układanki może być Riri Williams, którą dostrzegliśmy w Black Panther Wakanda Forever. Wydaje się, że dziewczyna będzie kontynuować dziedzictwo Ironmana w nadchodzącym projekcie. Warto również wspomnieć, że Riri prawdopodobnie pojawi się jeszcze w solowej produkcji serialu Ironheart, który prawdopodobnie podkreśliłby jej potencjalną rolę jako ważniejszej postaci w drużynie. W She-Hulk pojawił się jeszcze syn Hulka, Skaar, który potencjalnie też mógłby być brany pod uwagę jako jeden z członków Young Avengers. Poza wspomnianym wcześniej Wiccanem swoje miejsce w drużynie mógłby zdobyć także jego brat charakteryzujący się pseudonimem Speed. Choć obecnie nie otrzymaliśmy jeszcze jego nastoletniej wersji w M C U, podejrzewam, że skoro otrzymaliśmy jedną z reinkarnacji synów Szkarłatnej Wiedźmy, to druga też prędzej czy później gdzieś się pojawi. W końcu po śmierci Quicksilvera w M C U ktoś z podobną mocą musiałby pojawić się na wielkim ekranie, aby być żartobliwie ujmując konkurencją dla Flasha z D C U. Na liście potencjalnych kandydatów znajduje się także chłopak, który zabił Thora. Mowa oczywiście o Kid Lokim, którego swoją drogą dostrzec mogliśmy w pierwszym sezonie serialu Loki.
Choć jak wiemy, jest to wariant Lokiego, który utknął w pustce, nie jest powiedziane, że z niej się nie wydostanie. Ostatnim, którego potencjalnie dostrzegam jako członka nowej drużyny bohaterów, może być Elijah Bradley, aka Patriota, który także w M C U już się pojawił, między innymi w serialu Falcon i Zimowy Żołnierz z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Bohater, który mógłby okazać się młodą wersją Kapitana Ameryki, raczej idealnie nadawałby się jako nowy nabytek tworzącego się składu bohaterów. Poza młodymi bohaterami, istotnym elementem dla drużyny okazać może się także Biały Wyżyn. Choć w komiksach to właśnie Vision łączy Young Avengers, aby wypełnić pustkę, jaka powstała po rozwiązaniu Avengersów, to w M C U może odegrać trochę inną rolę. Kierując się też doniesieniami o własnej serii, jaką postać ta ma otrzymać, a mianowicie Vision Quest, można założyć, że jego uczestnictwo w projekcie Young Avengers będzie nie aż tak istotne, aby stał się liderem czy przywódcą. Natomiast jest on wciąż technologicznym ulepszeniem, które znacząco mogłoby wspomóc drużynę właśnie na podłożu zapotrzebowania technicznego. Jeżeli faktycznie zobaczymy Białego Wyżyna w tym projekcie, to osobiście chyba widzę go przede wszystkim w takiej roli. Ewentualnie może być kimś pokroju jak Zordon dla Power Rangersów. Jak wyglądał jednak skład drużyny w komiksach? Zespół został założony przez podróżującego w czasie Nathaniela Richardsa, młodszej wersji Kanga, który uciekał przed swym odpowiednikiem z przyszłości po kradzieży jego zbroi. Założył on wówczas zespół składający się ze wspomnianych wcześniej Patrioty i Wiccana, do którego należał także Teddy Altman, hybryda Skrull Kree, nazywany Hulklingiem. Do drużyny dołączyły później Cassie Lang, jak i Kate Bishop, a ich głównym przeciwnikiem był jeden z wariantów Kanga, przed którym uciekał Nathaniel. Po pokonaniu Kanga i kolejnych przygodach skład uległ pewnej rotacji, a jego kolejnymi członkami stali się chociażby Speed, America Chavez, Kid Loki, Marvel Boy i Prodigy. Tak więc, mając na uwadze zderzenie obu światów, zarówno tego z komiksów, jak i tego z wielkiego ekranu, przechodzimy do pytania, kto mógłby okazać się antagonistą, który stanąłby na drodze nowego pokolenia superbohaterów. Patrząc na początki drużyny, nie ma co ukrywać, że najrozsądniejszym założeniem byłby pewien wariant Kanga, co jednak obecnie znajduje się pod wielkim znakiem zapytania od momentu, kiedy film Avengers Kang Dynasty został anulowany, a w jego miejsce pojawił się Avengers Doomsday. Uważam jednak, że mimo braku Kanga jako zagrożenia dla tych doświadczonych już bohaterów, wprowadzenie go ponownie i ustawienie na drodze Young Avengers byłoby dobrym ruchem w M C U. Po pierwsze, aby uratować trochę twarz i ostatecznie nie zakopywać projektu, który tworzył się już od jakiegoś czasu, ale nadać mu całkowicie nowe brzmienie. Tu zahaczę też od razu o to, czy Young Avengers spisaliby się lepiej jako film czy serial. Do mnie chyba bardziej przemawia jednak serial. Dlaczego? Ano dlatego, że dostalibyśmy więcej czasu na utożsamienie się z bohaterami oraz mogli śledzić rozwój tworzącej się relacji między nimi. Oczywiście filmy o Avengersach pokazały, że też potrafią to robić, więc forma pełnometrażowego tytułu Young Avengers też byłaby dla mnie do akceptacji. Jednakże serial przemawia do mnie pod jeszcze kilkoma względami. Większa szansa na pokazanie się sporej ilości nowych antagonistów. Powiem tak, Kang, gdyby faktycznie okazał się tym głównym antagonistą, który staje się zagrożeniem dla drużyny, głównym bossem do pokonania, jest super. Ale ta drużyna też musi dobrze współpracować, a taki przeciwnik mógłby być dla nich zbyt trudny na początek. Serial więc byłby o tyle lepszy, że moglibyśmy otrzymać poszczególne etapy projektu, jakimi są Young Avengers, i dostrzegać, jak bardzo się on rozwija. Bohaterowie mogliby mierzyć się z mniej znanymi złoczyńcami, których w Marvelu też jest pełno, a którzy otrzymaliby dzięki temu większy rozgłos. Takie starcia znacząco mogłyby zbudować drużynę, którą chciałoby się oglądać, zwłaszcza jeśli w finale serialu dostrzeglibyśmy właśnie wspomnianą scenę walki z bossem, tutaj Kangiem. Cóż, jest to moja wizja, która naprawdę mi się podoba, jednak czy M C U faktycznie poszłoby w takim kierunku? Ciężko powiedzieć, jednak pomarzyć można. Innymi głównymi antagonistami, którzy mogliby pojawić się w zasięgu Young Avengers, są Super Skrull, z którym bohaterowie mierzyli się także w komiksach, czy chociażby Norman Osborn, także patrząc na bazie komiksów. O ile ten pierwszy faktycznie w pewien sposób mógłby zaistnieć, to raczej nie widziałbym go w roli głównego antagonisty, a co najwyżej właśnie pobocznego, silnego przeciwnika. W przypadku Normana Osborna jest to raczej obecnie na tyle związana postać ze Spider-Manem, że też nie daje tutaj większych szans, przynajmniej obecnie. Jest jeszcze jedna postać, która nasuwa mi się na myśl. Mephisto. Były spekulacje, że ma pojawić się w Ironheart, jednak sam nie wykluczam, że może zostać jeszcze raz wspomniany w Agatha All Along. Niemniej, jego pojawienie się na drodze Young Avengers miałoby silny związek z ponownym pojawieniem się Szkarłatnej Wiedźmy. O tym jednak troszeczkę wspomniałem już w drugim odcinku z serii teorii, do którego obejrzenia Was w tym momencie zachęcam. Podsumowując, skład drużyny Young Avengers, który będziemy mogli dostrzec w M C U, nadal jest na etapie tworzenia, jednak jego pień posiada już pewne postaci, które mogą okazać się solidną podporą większej, barwniejszej całości. Pozostaje nam wyczekiwać na kolejne przecieki czy nowe produkcje, które ukażą się w przyszłości i raczej na pewno nakierują nas, czy odpowiedzą na nurtujące nas pytania i rozwiążą kwestie znajdujące się pod znakami zapytania. A według Was, jak miałby wyglądać skład drużyny Young Avengers w M C U? Dajcie znać koniecznie w komentarzach, kogo dostrzeglibyście w nowej drużynie młodych superbohaterów. Kto miałby być także ich przeciwnikiem? Z chęcią zapoznam się z waszymi teoriami. Na dzisiaj to by było już wszystko, choć nie wykluczam, że do Young Avengers jeszcze kiedyś powrócimy. Na koniec przypominam o możliwości zostawienia serdecznego suba, jeżeli chcecie zostać z nami na dłużej, a także łapki w górę, jeśli materiał wam się spodobał. Ode mnie to by było wszystko. Życzę wam miłego weekendu i do usłyszenia niedługo.